Pierwszą pozycją na naszej liście obowiązkowych miejsc na Filipinach do odwiedzenia był wulkan Taal. Ten najmniejszy aktywny wulkan świata jest tłumnie odwiedzany z powodu ciekawie położonego jeziora kalderowego. Jest to jezioro na wyspie, która jest na jeziorze, które jest z kolei na kolejnej wyspie, a ta położona jest między dwoma morzami. Czego tu nie rozumieć? Ten atrakcyjny dla turystów wulkan znajduje się na wyspie Luzon w prowincji Batangas, zaledwie sześćdziesiąt kilometrów od stolicy Filipin. Mieszkańcy okolicznych miejscowości prowadzą prężnie działające firmy, dostarczając turystom wymyślnych atrakcji związanych z samym kraterem. Postanowiliśmy sprawdzić, czy faktycznie jest tam tak pięknie oraz jak wygląda cały proces przeprawy przez jezioro. Nasza podróż polegała na dotarciu do korony aktywnego krateru znajdującego się w samym centrum wyspy, ale do przyjazdu na Filipiny nie mieliśmy konkretnego planu dotarcia na miejsce. Wiedzieliśmy tylko tyle, że musimy w kilka godzin pokonać sześćdziesiąt kilometrów i kierować się w stronę miejscowości Tagaytay. Dopiero tam mieliśmy szukać kolejnych rozwiązań. Z innych odcinków z podróży po Filipinach wiecie już, że z lotniska dotarliśmy na dworzec autobusowy w Pasay, z którego chcieliśmy udać się do Tagaytay. Dworzec okazał się przepełniony, bowiem co godzinę podjeżdżały dwa pojazdy, a chętnych do podróży były setki. W tym ekstremalnym przypadku zdecydowaliśmy się skorzystać z usług miejscowej korporacji taksi. Była to sytuacja wyjątkowa, gdyż w Tagaytay musieliśmy się znaleźć najpóźniej wieczorem. Po dotarciu na miejsce zameldowaliśmy się w naszym apartamencie na siedemnastym piętrze, z którego mieliśmy piękny widok na jezioro z kraterem.
Teraz pozostało tylko kupić wycieczkę lub wynająć łódź, ale jak się okazało, to nie był żaden problem, bowiem podczas wieczornego wyjścia na zakupy zaczepił nas kierowca tricykla, który zaoferował wycieczkę na wulkan. Negocjacje były krótkie i zakończyły się zawarciem ustnej umowy. Następnego dnia rano kierowca zawiózł nas do portu w Talisay. Po podpisaniu wszystkich zgód i oświadczeń zostaliśmy wpuszczeni na pokład łodzi. Przeprawa trwała około czterdziestu minut. Na miejscu znajduje się prowizoryczny port i jeszcze bardziej prowizoryczna wioska. Po opłaceniu biletu wstępu na wyspę od razu wyruszyliśmy w drogę na koronę wulkanu. Wejście na koronę nie jest zbyt trudne. Szliśmy około czterdziestu minut. Po drodze znajduje się wiele ciekawych punktów widokowych oraz droga krzyżowa. Już pod szczytem można zobaczyć kilka garbów, w których znajdują się pęknięcia ziemi. Ulatniają się z nich niebezpieczne gazy. Trzeba zachować szczególną ostrożność, bowiem jest to stromy odcinek, a do tego ziemia jest tu niezwykle gorąca. Nasz przewodnik żartował, że wulkan może w każdej chwili wybuchnąć. Początkowo uważaliśmy to za żart, który zapewne opowiada wszystkim turystom. Czas pokazał, że dużo się nie pomylił. Na koronie poczuliśmy, że trud wejścia całkowicie się opłacił. Był to nie tylko piękny widok na krater, ale także na otaczające stożek jezioro. Na górze spędziliśmy godzinę podziwiając naturę tego pięknego miejsca. Jeziorko zrobiło na nas ogromne wrażenie. Od przewodnika dowiedzieliśmy się kilku faktów. Przede wszystkim zejście do krateru jest zakazane. Większość wyspy nadal jest porośnięta gęstym lasem i poruszanie się po niej może być niebezpieczne. Temperatura wody w kraterze może sięgać nawet stu stopni Celsjusza, czyli tyle, ile w czajniku podczas gotowania wody na herbatę. Droga powrotna trwała trochę dłużej. Po przepłynięciu jeziora czekał nas podjazd pod górę do Tagaytay, co sprawiło trochę problemów małemu motocyklowi, ale mimo wszystko miło wspominamy wyprawę.
A volcano near the capital could be on the verge of a dangerous eruption.
The Taal volcano in the Philippines has thrown molten rock into the sky.
A volcano in the Philippines has sprayed a massive plume of ash into the skies.
Niespełna dwa miesiące po naszej wizycie, dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, wulkan przebudził się, wypluwając pióropusze pyłu. Potężna erupcja nastąpiła dzień później. Wulkan zaczął wypluwać lawę, a piękne szmaragdowe jeziorko wyparowało. Podczas tych zdarzeń ewakuowano czterdzieści pięć tysięcy ludzi, a miasta najbliżej położone jeziora zostały poważnie uszkodzone przez trzęsienia ziemi. Niewielkie trzęsienia ziemi nawiedzały wyspę jeszcze przez kilka tygodni. Gdy opadł pył, wysłano pierwsze drony, które ujawniły niszczycielskie dzieło wulkanu. Z pięknej zielonej enklawy została tylko pustynia. Niecały rok po naszej wizycie jezioro w kraterze odtworzyło się, ale miejsce to jeszcze długo nie będzie dostępne dla zwiedzających. Zasubskrybujcie kanał, włączcie dzwonek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Do zobaczenia! Podróż po Filipinach była pełna doznań kulinarnych. Niemal przy każdej okazji smakowaliśmy lokalną kuchnię, która wykazuje silne wpływy malajskie i chińskie. A z uwagi na dużą popularność wyspy Panglao wśród Koreańczyków odwiedziliśmy również takie restauracje. O wszystkim opowiemy w kolejnym odcinku. Zapraszamy.